Witam. W dzisiejszym szorcie chciałem wam zaprezentować, dlaczego nie warto dotykać e, monet, ogólnie numizmatów, e, takich jak na przykład tu piękne złotko, e, czy na przykład taki e, srebrną półdolarówkę w wersji proof, bez rękawiczek, po prostu gołymi palcami. Pokażę to na przykładzie, no właściwie czegoś takiego. Widzę, że jest, jest piękne lustro. Mm, podniosę z brzegów piękne lustro, tak? I teraz uwaga. Czy nam dotykać? No, pomięglę to trochę w łapce. I jeśli się przyjrzycie, o, powstały mikroryski, dużo jest tłuszczu jakby z naszych palców.